Witam ponownie na testach routera A C tysiąc dwieście T P-Linka, który mamy w promocji w tej chwili w Księżycu. Dlaczego ten film powstaje ponownie? Dlaczego ten test powtarzamy? Zobaczcie, rzecz polega na tym, że ten A C tysiąc dwieście ma tylko dwie anteny i wydaje nam się, że może przyjść klient i powiedzieć, no panie, ale przecież tamten miał trzy anteny, na pewno był lepszy, ale nic bardziej e, mylnego. Chodzi o to, że ten router to jest nowsza wersja, to jest router o wersji dwa zero, o nazwie wersja dwa zero, a tamten, który mieliśmy, to była wersja jeden kropka dwa. I tutaj w tym routerze, przewijam Wam specjalnie, żebyście zobaczyli jego funkcjonalność, są dwie anteny, ale te dwie anteny są dwuzakresowe. Właśnie te kropeczki, które tu widzicie, oznaczają, że jedna antena posiada w sobie zakres dwa, cztery i pięć gigaherca. I ten router wcale nie jest gorszy, a to, że ma wersję dwa zero, może, możemy przypuszczać w tym momencie, że jest lepszy niż ten, który mieliśmy do tej pory. No i przetestujmy w takim razie go jeszcze raz. Najpierw sprawdzanie pingu, oczywiście jak poprzednio, jedenaście milisekund, a w tej chwili mamy już dwieście trzydzieści, może dwieście czterdzieści uda, o dwieście czterdzieści, no widzicie zresztą sami, co ja tutaj będę komentował jak wyścig kolarski. No mniej więcej tak to wygląda, czyli mamy też bardzo, bardzo dobrą prędkość, którą wyciskamy oczywiście na karcie Wi-Fi, którą tu mam wbitą do komputera, zobaczcie. E, e, przypominam, że tą kartę Wi-Fi można dostać też jeszcze kupując u nas za złotóweczkę przysłowiową ten router w promocji, e, oczywiście z pakietem internetowym pięćdziesiąt mega. I tą kartę, jeżeli zgłosicie zakup tej karty do trzydziestego pierwszego października, to możecie otrzymać też jeszcze dodatkowo tą kartę jako bonus od producenta. dwieście trzydzieści prawie megabitów pobierania i sto dwadzieścia pięć wysyłania, a teraz jeszcze oczywiście test na telefonie komórkowym. No i zobaczmy, jak wypadnie nasz test na telefonie. Celujemy w guziczek i już zaczyna się. Ale wygięło wskazówkę, sto czterdzieści było na początku, no przecudowna prędkość jak na taki telefon oczywiście. Pamiętajcie, że do tego routera można podłączyć mnóstwo urządzeń i on nie siądzie zbytnio ze swoją prędkością, będzie obsługiwał bardzo fajnie całość, a technologia A C pozwoli nam, albo inaczej, technologia A C w zasadzie trafia do, bezpośrednio do urządzeń i w ten sposób bardziej separuje ich działanie. To można doczytać jeszcze na stronach internetowych oczywiście, a tutaj pokażę Wam jeszcze stronę, na której ten model jest opisany. Oczywiście wszystkie funkcjonalności, tak jak U S B, dwie sztuki oraz e, wszystkie porty gigowe, które tutaj są w nim, zostają zachowane. Różni się tylko technologią, jest w wersji dwa zero, a to oznacza, że po prostu jest lepszy. Zapraszamy do naszego salonu. Cześć, spotkamy się na innych fajnych testach.